Witam. W tym filmiku pokażę, jak wyznaczyć podstawowe parametry fizyczne dla figur płaskich w programie AutoCAD. Mówiąc parametry fizyczne, mam na myśli pole powierzchni figury, obwód figury, środek ciężkości czy momenty bezwładności. Na początku musimy tą figurę płaską narysować i musimy ją narysować uwzględniając początek układów współrzędnych, bo względem tego początku układów współrzędnych będzie wyznaczany środek ciężkości czy też momenty bezwładności. Więc u mnie środek, czyli początek układu współrzędnych znajduje się na dolnej podstawie w osi symetrii. Mój element jest osiowo-symetryczny względem tej pionowej osi, osi Y. Jeśli mamy już narysowany nasz obiekt względem układów współrzędnych, tak jak chcemy, aby to wyglądało, no to musimy stworzyć z tych linii pojedynczych, bo jak widać tutaj zaznaczam, rysowałem to za pomocą pojedynczych linii, czy też tutaj łuków. Musimy stworzyć region. W tym celu w zakładce Rysuj rozwijamy tą zakładkę Rysuj i tutaj mamy opcję, która nazywa się właśnie region. Klikamy na tą opcję, a następnie zaznaczamy wszystkie elementy, które chcemy, aby wchodziły do naszego regionu i klikamy Enter. Jak widzimy, mamy informację, utworzono jeden region. Tego spodziewaliśmy się. Teraz po kliknięciu zaznaczy się cały obwód mojej figury płaskiej. I teraz dla tej figury płaskiej mogę te wszystkie parametry fizyczne wyznaczyć. Wystarczy wpisać polecenie parafiz, czyli parametry fizyczne. Oczywiście skrót parafiz. Następnie wybrać, dla jakich obiektów chcę obliczyć te parametry fizyczne. Oczywiście dla mojego regionu. Zaznaczam ten region i klikam Enter. I pojawiają się informacje na temat mojej figury. Pole powierzchni wynosi 13 633 milimetry kwadratowe. Obwód wieloboczny też mam podany, oczywiście też w milimetrach. Środek ciężkości, współrzędna x-owa jest zerowa, spodziewaliśmy się tego, dlatego że obiekt był osiowo-symetryczny, a współrzędna y-owa środka ciężkości to ponad 62 mm. Mamy również momenty bezwładności XY, czyli względem układów współrzędnych, który jest w AutoCADzie.
Mamy również promienie bezwładności oraz momenty główne, czyli to są te centralne główne momenty bezwładności, które przechodzą przez środek ciężkości. Więc te podstawowe informacje możemy w bardzo szybki sposób wygenerować w programie AutoCAD, na przykład sprawdzając, czy dobrze policzyliśmy analitycznie momenty bezwładności, no bo często takie zadanie na studiach można spotkać, wyznaczyć momenty bezwładności czy środek ciężkości dla figur złożonych, złożonych oczywiście z prostych figur płaskich. Wtedy trzeba dzielić, trochę tych obliczeń się wykonuje i później można sobie sprawdzić, czy rzeczywiście wyniki wychodzą nam dobre. Zwracać uwagę trzeba jedynie na to, gdzie jest nasz układ współrzędnych, no bo względem tego układu współrzędnych będą tutaj wyniki wyświetlane, czy to środka ciężkości, czy momentów bezwładności. To był pierwszy przykład, gdzie był jeden region. A teraz nieco zmodyfikuję mój obiekt. W zasadzie nie muszę dużej modyfikacji tutaj stosować, wystarczy, że w moim elemencie jakieś dwa otwory wstawię. No, jak będzie tutaj jakiś okrąg, no i na przykład, a może niech będzie elipsa, nie musi być kwadrat, nie ma to jakby znaczenia, a może taka elipsa. Teraz mamy dla takiego obiektu wyznaczyć pole powierzchni oraz momenty bezwładności i środek ciężkości. I wówczas podobnie przystępuję do działania, czyli w następnym kroku, jeśli mam już wygenerowane krawędzie, to muszę stworzyć regiony. Więc rozwijam zakładkę rysuj, klikam region, zaznaczam cały mój rysunek, klikam Enter. I tutaj już jest zapis, że utworzono dwie pętle, czyli dwa regiony powstały. Teraz możemy zobaczyć, zaznaczamy tutaj pierwszy region, no i otwory są jako drugi region wstawiony. I gdybym teraz wpisał polecenie parafiz, może to zrobię, i wybrał wszystkie moje obiekty, a mam wyniki. Tylko te wyniki wcale nie są poprawne. Program zrozumiał, że mam osobne trzy regiony, czyli dla mojej pierwszej bryły, którą wcześniej sprawdzałem, zostały wstawione dwie kolejne figury, czyli okrąg i elipsa. No i po zsumowaniu wszystkich tych trzech pól mamy pole powierzchni, które tutaj teraz widzimy. Więc oczywiste jest, że jest to niepoprawny wynik.
Jeśli mamy kilka regionów, to musimy teraz wykonać operację boola, czyli albo dodać regiony, albo te regiony odjąć. No w naszym wypadku od tego największego regionu będziemy odejmować te mniejsze. W tym celu wpiszę polecenie odejmowania, czyli różnicy, więc w języku polskim, w wersji polskiej możemy wpisać po prostu funkcję różnica. I jest taka opcja, w języku angielskim oczywiście możemy subtract wpisać i będzie mieli dokładnie tą samą funkcję. I teraz musimy wybrać obiekty. Najpierw wskazujemy obiekt, od którego będziemy odejmować, czyli ten nasz największy region, spacja, czy też Enter. I następnie obiekty, które będziemy odejmować, możemy dwa obiekty od razu odjąć od tego największego. Klikamy Enter. I teraz po zaznaczeniu widzimy, że zaznacza nam się cały zarys, zarówno ten zewnętrzny, jak i te otwory wewnętrzne. Program już wie, że tam rzeczywiście są otwory, czyli nie ma materiału. Teraz możemy użyć funkcji paraphys, wybrać obiekt, oczywiście już zaznacza nam się cały przy jednym kliknięciu, Enter. No i teraz możemy zauważyć, że rzeczywiście zostało to dobrze obliczone. Pole powierzchni tej pierwszej figury bez otworów wynosiło ponad 13 tysięcy milimetrów kwadratowych. Teraz jest trochę ponad 12 tysięcy, więc wydaje się, że wszystko zostało tutaj poprawnie wyznaczone. I widzimy, jak zmienił się środek ciężkości, momenty bezwładności, czy główne centralne momenty bezwładności względem środka ciężkości. Więc takie parametry podstawowe fizyczne możemy w programie AutoCAD wyznaczać. Ważne jest tylko, aby rysować względem układów współrzędnych, który tutaj w programie się znajduje, no, aby móc jakoś zinterpretować te wyniki, które otrzymujemy.